Cześć, z tej strony Agata Wartak, witam Cię serdecznie na moim kanale YouTube. Znajdziesz tu treści skupione wokół trzech tematów, które pasjonują mnie najbardziej. Po pierwsze na temat Boga, który wierzy w Ciebie. Takiego Boga poznałam, On daje siłę, nadzieję, przywraca godność, sprawczość, wewnątrz sterowność. To zrobił w moim życiu i tą relacją z Nim już od lat dzielę się dalej. Po drugie, znajdziesz tu treści o tym, jak żyć pełniej, szczęśliwiej, spokojniej, moje odkrycia, przemyślenia, lifehacki. Z wykształcenia jestem psychologiem, jestem dyplomowanym coachem. Moje pierwsze autorskie warsztaty antystresowe prowadziłam osiem lat temu, między innymi na Uniwersytecie Warszawskim. Z chęcią podzielę się dalej tą najciekawszą i najbardziej praktyczną wiedzą. Po trzecie, znajdziesz tu treści o finansach i przedsiębiorczości. Od ponad dwunastu lat zarządzam projektami, z sukcesem rozwijam firmę, współtworzę fundację. Do tej pory każdy projekt, który prowadziłam, wzrastał i rozwijał się w oczekiwany, a czasem też nieoczekiwany sposób. Nazbierałam całkiem dużo doświadczeń, którymi mogę się podzielić, a jednocześnie chciałabym też pokazać Wam perspektywę osoby, która przez długie lata po opłaceniu mieszkania, kredytu i najważniejszych zobowiązań żyła za tysiąc złotych miesięcznie. I udało mi się żyć hojnie i obficie, co wierzę, że otworzyło później wiele kolejnych drzwi. Chciałabym, aby ten kanał był połączeniem ducha i praktyki, bo właściwie dlaczego ludzie kreatywni, ym, na przykład artyści, nie mogą być przedsiębiorczy i dlaczego ludzie praktyczni nie mogą być twórczy, błyskotliwi, spontaniczni. To się nie wyklucza. Każdy z nas nosi w sobie odrobinę artysty i odrobinę przedsiębiorcy. Każdy z nas jest połączeniem ducha i ciała. Kiedy poznałam Boga, fascynowało mnie to, że mogę się oderwać od tego świata i od jego problemów i doświadczyć bezgranicznej miłości i przebaczenia. Ale jak już nasiąknęłam trochę tym doświadczeniem, to zrozumiałam, że mają one też wymiar praktyczny, że te doświadczenia zabierają lęk o finanse, o rodzinę, o samego siebie, wypalają egoizm, uczą nas być sprawiedliwymi według Bożych standardów, nie według naszych własnych interesów. I przede wszystkim zrozumiałam też, że temat wychowania dzieci, pracy, finansów, zdrowia jest tak samo duchowy jak modlitwa i że zbyt wiele osób chodzi do kościoła, modli się, ale nie potrafi poukładać sobie tych praktycznych aspektów życia, które też mają wpływ na nasze życie duchowe. Jeżeli jesteśmy przytłoczeni przez długi, na granicy rozwodu, wyczerpani emocjonalnie, to to oczywiście wpływa na naszą relację z Bogiem i na naszą służbę. W tym kanale chcę mówić trochę o chaosie życia i trochę o moim poszukiwaniu balansu w tym wszystkim. Dlatego rozgośćcie się, piszcie, komentujcie, czujcie się zaproszeni, żeby wpadać kiedy tylko chcecie. Mam nadzieję, że treści, które tworzę, będą Was inspirować. Zapraszam i do zobaczenia. Pa!
We are free. We are love. We're round. We're skinny.
We're big, we're small, but we have love in our heart, and we want you in as long as you bring the love.